Dobra, jakiś czas będzie na tych medach. Dobra, softy, cicho.
Pół sekundy się poprawiam w pierwszym sektorze.
Dobry, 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 dobry dosyć czas.
Jestem.
Łatwo.
No, Heroines into first turn.
No. Dax mnie ściągnął.
Siema, Ryszard.
Sorry, sorry.
Biceps w ogóle co zadaj bomba zrobił. Przez niego musiałem odpuścić. Dobra, piąty jestem, nie najgorzej.
P11. Drugi ma 3 sekundy. Widzę, wyprzedzasz tą Queera już. Queer już.
O Jezu, no master.
P4. Teraz wszyscy są tutaj, nie? Wszyscy medziarze.
Mhm.
Skrzydło poszło.
To, a widziałaś, jak wjechał we mnie?
Mam nagrane i idealnie się spojrzałem do...
Ja mam wizjer na chmury.
Nie wiem, on zjedzie kiedyś.
Będę na tym do końca jechał coś.
Dobra, wyprzedzam go. No, jak on spycha, no. Zostaw mnie, no. Dobra, elo. Co jest?
Kurwa wjechał.
Kurde!
No, bierz.
79 tysięcznych.
Dobra, P7. Jest git.
Tak blisko byłem go już na końcu.
Gdyby nie start.
<laughs> 18 sekund, patrzcie, pyk, pyk.